Dzień dobry, proszę Państwa, będzie nietypowo, bo zapraszam Państwa na kontrmanifestację przeciwko Paradzie Równości, która odbędzie się 14 czerwca 2025 roku o godzinie 11:30, ale przed tą godziną proszę dać, no godzinę przed, jak będzie ktoś w Warszawie, to proszę dać SMS-a pod numer 572 231 835 i jakie chce uzyskać informacje, bo na pewno uzyska informację, że miejsce na pewno, tylko godzinę przed. Proszę wysłać SMS-a informacjami. No dobra, no to trzymajcie się i do usłyszenia.